Dzień dobry, witam po raz kolejny, <clears throat> po raz drugi, jeszcze raz na naszej lekcji Edukacja przyrodnicza, pojęcie przyspieszenia, jak to się stosuje w zadaniach, a biologię to sobie zostawiamy, bo jest łatwa na sam koniec. Przechodząc od razu do rzeczy, tutaj mam przygotowane dla Was materiały. <clears throat> Przyspieszenie oznaczamy symbolem A, małe a, i wzór łatwo chyba zapamiętać, bardzo ważny, ja go pamiętam ze szkoły. A równa się V prędkość przez czas t. Tym małym trójkącikiem proszę sobie nie zawracać na razie głowy, ale on jest ważny. I na przykład w zadaniu pierwszym mamy przyspieszenie A równe 10 metrów na sekundę kwadrat. Wartość dla nas jest ważna, jednostka oczywiście też, ale się nie przejmujemy specjalnie. No i zadanie. Zadanie pierwsze, co to oznacza, że przyspieszenie ciała wynosi 10. Tak, żeby to stwierdzić najprościej, co to oznacza, przekształcam ten wzór na prędkość, na V, czyli tak jak to żeśmy w szkole ćwiczyli, na krzyż. A razy T, V razy niewidoczną tutaj jedynkę, tak? Czyli prędkość V równa się A razy T, to jest wzór na prędkość, tak? Bo nam chodzi w zadaniu pierwszym o to, co się dzieje z prędkością ciała, które przyspiesza, tak? Także mamy tutaj czas, czas T, pierwsza sekunda, 2 sekundy, 3 sekundy. Prędkość w czasie pierwszej sekundy A 10 metrów na sekundę kwadrat, czyli przyspieszenie, razy pierwsza sekunda, ciało uzyskało prędkość 10 metrów na sekundę, czyli 10. Tak, w ciągu 2 sekund to samo ciało z tym stałym przyspieszeniem 10 razy 2 ma już prędkość 20, no przyspieszyło, tak? Od 0 poprzez 10 do 20 metrów na sekundę. Jeszcze prędkość roweru na razie, także spoko. W ciągu 3 sekund natomiast z tym samym przyspieszeniem 10 razy 3 sekundy, no to już 30 metrów na sekundę, to tylko jeden pan, co ma wyścigówkę, to tak prędko pędzi. No w 4 sekundy będzie już 40, to już jest mały samochód, tak? No w 10 sekund ile będzie? Kto zgadnie? W 10 sekund ile będzie prędkość ciała wynosiła po 10 sekundach? Kiedyś to były niezłe samochody. 100 metrów na sekundę, przepraszam. Trzymamy się jednostek, bo to też jest ważne, tak? Czyli w zadaniu pierwszym piszemy, oznacza to, że w każdej sekundzie ciało przyspiesza, czyli uzyskuje prędkość większą o 10 metrów na sekundę, tak? To można jako obliczenia też pani zapisać. I następne.
<clears throat> Zadanie drugie. Tutaj się pomyliłem, bo poszedłem na skróty, za szybko chciałem. Także w zadaniu jest mowa o tym, że samochód na liczniku w pierwszym momencie miał 45 km na godzinę, w ciągu 5 sekund przyspieszył do 90. Tak? W ciągu 5 sekund. Ile wynosi jego przyspieszenie? A równa się V przez T. No i teraz ten trójkącik magiczny, ten trójkącik oznacza różnicę prędkości od tej wyższej do niższej, tak? Także tu rozpisałem 90, tu wpiszę wyższą prędkość, niższą prędkość 45, no i czas T wynosił 5 sekund, tak? Z tym, że tutaj się pomyliłem, wpisałem prędkości, które podawał licznik i to błąd, bo tu zobaczcie, mamy kilometry na godzinę, a prędkość, przepraszam, a czas podany w sekundach, tak? Także musi być wspólna jednostka. Tu muszą być metry na sekundę. No, żeby to zamienić, użyłem sobie komputera, nie chciało mi się, ale można to sobie policzyć ręcznie, tak? 45 km na godzinę to daje 12,5 metra na sekundę, 90 km na godzinę dało mi 25 metrów na sekundę. I teraz tu podstawiam do równania, do tego równania, no i wychodzi A równa się 2,5 metra na sekundę kwadrat. Jednostkę zawsze na koniec proszę Pani podać, bo nie będzie maksymalnej ilości punktów. No i zadanie trzecie, które chcę z Wami omówić, co to znaczy, jeżeli obiekt, tak, przyspiesza ze stałym przyspieszeniem 2 metry na sekundę kwadrat. Co to oznacza? W pierwszej sekundzie, w drugiej sekundzie, czy w kolejnej sekundzie ruchu? Tam jest podchwytliwe pytanie. W każdej kolejnej sekundzie ruchu. W ciągu sekundy przyspieszenie 2 razy sekundę, czyli uzyska prędkość 2. W kolejnej sekundzie, czyli między pierwszą a drugą, no tak samo przyspiesza ze stałym przyspieszeniem i znowu o 2 metry na sekundę jest szybsze, tak? Czyli w każdej sekundzie ruchu przyspiesza, prędkość zwiększa się o 2 metry na sekundę i to jest odpowiedź. Natomiast w ciągu całych 5 sekund, bo jest tam mowa o 5 sekundach, no to już wpisałem, tak? Przyspieszenie 2 razy te 5 sekund, tak? To wtedy prędkość po 5 sekundach wynosi 10. Tak? Czyli jeszcze raz, po pierwszej sekundzie miało 2 metry na sekundę, po drugiej sekundzie już 4, po trzeciej 6, po czwartej 8, po piątej oczywiście 10, tak? Jakby były niejasności, proszę mnie jeszcze pytać, chętnie wyjaśnię. See ya!